Jak wiecie lub nie, udało mi się w poprzednim odcinku zdobyć cały żelazny s- Ale no co, trzeba było wrócić. W tym odcinku plan jest taki, by znaleźć wioskę i zdobyć jakieś jedzenie. Czy mi się to uda? Zobaczymy. Siema widzowie, witam was w drugim odcinku z naszego Dinocrafta. Słuchajcie, jak słyszeliście na wstępie, dzisiaj plan jest taki, aby zdobyć jakieś jedzenie albo znaleźć wioskę. Widzę, że nawet się fajnie zrobiło, bo jest akurat tego dzień, więc zabieramy nasze fanty. No i tak, no plan jest taki, by znaleźć wioskę. Dobra, mam łódeczkę, to możemy sobie zejść. No i jakieś ewentualnie jedzenie, bo jest taka trochę lipa. No. I ogólnie zastanawiałem się, jak tu przeżyć, bo teraz tak. Ja sobie zdaję sprawę z paru rzeczy. Pierwszą z nich jest to, że niektóre dinozaury tutaj w tych modach umieją niszczyć. Jest taki jeden delikwent, więc tutaj się zaczyna pierwszy problem, bo jeśli miałbym na przykład sobie zbudować jakąś bazę, to musiałbym, no jakby to powiedzieć, ją cały czas odbudowywać. No, a ja jestem leniwcem, więc raczej mi się nie będzie chciało. I teraz tak, jaki mam plan? Plan jest taki, aby znaleźć wioskę, najlepiej wioskę, żeby... A jak to będzie mniej więcej wyglądało, to zobaczycie na pewno w przyszłości. Nie wiem czemu, ale mam przepowione ciało? Coś się, coś się stanęło. Czemu? Dobra, ja wolę w to nie wnikać. <laughs> Ale to dziwnie wygląda. Na razie tylko, o, widzę na mapie jakąś strukturę, możemy tam podpłynąć. Chyba, chyba statek kolejny. No. Ale dobra, co chciałem, a zapomniałem powiedzieć, zostawcie łapeczkę w górę, no i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo ostatnio po ostatnim filmie dużo osób zainteresowało się moim contentem, za, za co bardzo dziękuję. Jeśli też oglądacie to na telefonie, to weźcie mi tam podbijcie ten film, byłoby bardzo fajnie, bo jest tam jakaś nowa funkcja dodana, więc też bardzo byłbym wdzięczny. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Ryż, marchewki, no dobra, no jakieś żarcie. A czy tutaj jest druga? Bo zawsze też była ta druga. A tutaj jest. Mapa, nic ciekawego, ale jest kolejna. Uuu, diament. Pierwszy dia-, mamy pierwszego diamenta. Nice, nice, nice. I mamy żelazo. Ej, to, ej, w ogóle mam trochę żelaza. Ej, to możemy sobie zrobić to, co mówiłem, czyli zrobić sobie jako jakie... Fu, zrobić sobie wiadro. Zapomniałem sobie zrobić. Ale powiem tak, odkryłem jedną rzecz, która mnie trochę przeraża i czegoś się bo... Oj, oj, chyba to szybko zrobię. Bo ja się boję, szczerze. Ale zobaczę, może uda się to s-, coś to spotkać. Ale co? To zobaczycie. Dobra. Mam wiadro.
Jezu święte, ja się tak zastanawiam, co to jest, a tu są odbicia w wodzie, zapomniałem, to shadery przecież. Kurde, same są te fajne tereny, fajne są te tereny, ale ja nie chcę tego, ja szukam czegoś innego. Deszcz pada, ale szczerze daje to taki fajny klimat. Więc no. I w ogóle widzę, że zbliżamy się do jakiegoś innego, do jakiegoś innego biomu. I trochę mnie niepokoi, że jest taki brązowy. Tak, zdecydowanie, to są dripstone'y. Mhm. Czy może być tak, że, że creeper sobie tam gdzieś wybuchnie? Nie wiem, czy przez coś, czy przez coś. Spadnie na głowę i ja zginę. Bo nie mam żadnych itemów. Znaczy w sumie, nie wiem, znaczy nie, od jednego bym zginął, a czy byłoby parę, to bym może przeżył, ale ledwo. Okej. Jest jakaś plaża, ale kurczę. Ja się boję szczerze. Nie, ja się boję nocy. Ja nie mam łóżka. A ja już, ja już widzę, ile tam jest potworów. Ja, nie, musimy znaleźć wioskę, to jest nasz cel. Ale ja się szczerze wi-, o, to, o. Mamy pierwsze dinozaury i są te dmuchacze, ja do nich wolę się nie zbliżać. Czyli tutaj jest biom pustynny. Okej. Ale to są te ptaki terroru, to są te terrorbirdy albo tak zwane tego klęken to jest. Że tam się znam. Kurczę, zastanawiam się teraz tak. Czy iść lądem? Powiem tak, żarcia ja mam dużo, w łódce chociaż oszczędzam, no chyba sobie popływamy, trzeba trochę podwiedzać ten świat. No ale plan jest taki, jakiś zdobyć żarcie, ale ja się boję, ja się widzowie boję zejść, dlatego że ja wiem... O tym właśnie mówię, o tym właśnie <laughs> mówię. Czasami to jest trochę zbugowane, że dinozaury się respią jakiś taki dziwny, dziwnie. Czy zdarzają się wyjątki, ale no będzie ciężko. Jedynie co widzę to cały czas no biomy jakieś. Szczególnie za dobrze nie widzę, bo ten deszcz jeszcze nie pomaga. Kurczę, no trzeba znaleźć równinę. Ewentualnie mógłbym przejść się po pustyni, ale tak, na pustyni to, że nie ma żadnych wód. Bo teraz tak, bo jest pewien dinozaur, który, jak to powiedzieć, on mnie przeraża troszeczkę. I jest silny. I to, że ja z nim nie mam żadnych szans, by uciec mu. Ja nie mam łóżka, więc jak ja zginę, to ja będę musiał jeszcze jakiś kilo, kilometr tam przyjść. Więc ja szczerze chyba do lądu nie wiem, czy chcę się zbliżać, no chyba, że będzie dzień, no to wtedy. Ale w nocy nie, ja się w nocy boję. Hmm.
Kurde, szczerze zastanawiam się. Znaczy też ewentualnie bym mógł znaleźć jakieś tego, jakieś... Dobra, tak, bo weźmiemy to. Po prostu miejmy bloki. Bloki to, to jest to. Dobra. Tylko trzeba uważać. Nie, tam jest ceratozaur. Kurczę, lipa. Rekin młot, ale on nie jest do mnie agresywny, on jest neutralny. Więc nic nam nie powinien zrobić. Kurde, ale trochę dużo tego biomu jest. Znaczy spoko też. Widzę też dużo surowców, ale ja ich nie zbieram, nie. Chyba że jakieś diamenty? Myślałem, że ten z tridentem byłaby lipa. Mi się cały czas wydaje, że to diamenty, a to są te. No dobra, ja tu popływam, coś się wydarzy ciekawego, albo minie ta noc, albo coś znajdę, no to zaraz do was wrócę. Dobra, tak płynę, płynę i tak sobie zdaję z-, z-, sprawę z jednej rzeczy. Po pierwsze, jak sobie wejdziemy tutaj na minimapę, tak zobaczymy, że trochę tutaj opłynęliśmy, a zrobiłem taki błąd, bo mogę na przykład tutaj się wrócić, tutaj może się przejść, może bym gdzieś właśnie tutaj na przykład znalazł jakąś wioskę. Ale no cóż, okej, przestało padać i widzę biom sawannowy, ale i są takie też ara równiny. O kurde, o, o, nie, nie. Jestem hardcore, że oni mogą bić dużo. Kurczę. Dawaj mi to. Zniszczył mi! Się trochę też boję zbliżać do tego lądu. Po prostu dobra, chodźmy blisko, chodźmy blisko wody, bo on nie odpuści. Laga dostałem. Ej, widzę dinozaura. Nie wiem, czy on jest do mnie przyjazny. Tutaj też kolejnego. Tutaj kolejne. Całe stado. Czy on mi laguje? Nie, F P S są w normie. O, o, o. No przecież oni chcą zejść mnie na zawał. Czemu oni się tak muszą respić? Czemu się oni teraz tak respią? Co jest? O. Ej. Matko jedyna, widzowie, nie. To ma być, bo dinozaur, to będzie jakiś z dinozaurami, a nie horrory. Znaczy, ja tak mogę wam coś powiedzieć, że jest jedna modyfikacja, która, jak powiedzieć, mnie trochę przeraża. Jest jedna, która mnie tak przeraża, że szczerze w nocy ja nie chcę wychodzić. Bo on często, to, ten ktoś, ten mod, dokładnie ten z tego moda ktoś, musi pojawiać w nocy. I powiem tak, jak ja go spotkam i on będzie blisko mnie, to ja zginę. Bo on może mnie złapać i dosłownie, jakby to powiedzieć, zabić chwilę. Okej, mam jakiegoś dinozaura. Nie wiem, czy to nie parozo-, nie wiem, czy to nie ten parazaur. Ona przyjaźnie, ale ja wolę się... A, chyba parazaur. Nie, dobra, to są raptory, to wiem, bo oni tak dziwnie idą.
Kurczę. Muszę nie, jak będzie dzień, jak będzie dzień, to ja wychodzę i idę szukać owiec, bo ja potrzebuję łóżka. Bo ja chyba wolałbym przesypiać te dni, naprawdę. Mimo że okej, dużo do roboty, ale nie. Ja bym się chętnie przesypiał. A, no i was zapraszam też już w sobotę na live'a, który odbędzie się o osiemnastej, osiemnastej czterdzieści pięć. Bardzo polecam na niego wbić. Będziemy sobie oglądać tego Minecraft Live, zobaczymy, co oni tam ciekawego nowego dodadzą. Więc zapraszam. A, to jest kolejny statek, ale to jest rozdynka. Trzeba uważać, bo rozdynki, z tego co pamiętam, one na hardkorze mnie mogą zabić, więc trzeba uważać. Ale czy ja tu widzę jakąś skrzynkę? Czy tu są drzwi? Kurde. Nie potrzebuję mapy, matkę, ja wiem, że jestem trochę taki dziwny, ale ja nie, nigdy nie lubię szukać skarbów. W większości w sumie omijam, ale w sumie książki mogę sobie brać. Dobra, jak będziemy spotkać statki, to będę zbierał książki. Dobra, no co, dalej szukam wioski. Widzę, że już księżyc, księżyc tak już powoli zachodzi, jak widzicie, już powoli tak zaczyna opadać. To dobrze, bo wtedy będziemy może mogli na spokojnie wejść na ląd i poszukać czegoś. Nie no, ja w ogóle nie widzę wioski, ale tu, tutaj gdzie właśnie teraz tak się kręcą też potwory, tam widzę też trochę krów. I tu widzę biom, w którym szczerze nie wiem, czy chciałbym się znajdować, bo ja nie wiem, co tam może być, ale tam może być duża szansa na jakąś dziwną wioskę może. Dobra, tam widzę Dimorphodona, to jest Dimorphodon. Dobra. Możemy wejść. Wyjść. Tylko ja muszę być ostrożny, bo też chodzi o to, że równiny są trochę tak niebezpieczne do zamieszkania. Ewentualnie bym tylko znalazł tą wioskę, zgarnął co najważniejsze. Jakieś dużo siana i bym zaczął już planować plan na budowę bazy. Dobra, łódkę mam. Zresztą będziemy zjewać, no. Trzeba znaleźć sobie jakieś owce. Dobra, tam widzę krowy. Uj. A, bo do tego. No zobaczymy. Ten Dimorphodon tak trochę blisko, dobra, jest już dzień. Och, ja się szczerze czuję teraz lepiej, jak jest dzień. Dobra, ale w ogóle zapomniałem jednej rzeczy. Przecież ja tu mam jedną modyfikację, którą omawiałem w shortsach i której szczerze zapomniałem nawet, przy tak chyba ze stresu. A jest to Divine Weaponry, co dodaje tutaj te fajne bronie. Te mocna ta katana. Nie jest droga, można sobie zrobić. Możemy sobie ją zrobić. Zrobi się jakaś mocniejsza broń. Chyba to się robiło tak i tak. O. Oj, teraz będziemy fajny damage. Dobra, to wyrzuć. No, ona w ogóle też ma chyba bardzo szybkiego attack speeda. Ten ma... No, ona jest trochę chyba szybsza? Ta jest trochę szybsza.
Dobra, to będzie taka trochę przewaga. Dobra, tam ten Team Morpho, dobra, ja się do niego nawet nie zbliżam, ja nie chcę mieć problemów. Dobra, teraz tak, jest, mamy minimapę. Jesteśmy tu, ale wioski nie widać, to jest znów jakaś wyspa. Jest taka trochę średniawo, kurde, ale to mocne. Mocne, mocne. A ja. A nie. Dobra, no szczerze teraz czuję się pewnie, ale szczerze, czy ja chcę walczyć z jakimś dinozaurem? Szczerze nie. Z tym? To ja chyba wolę się trzymać z daleka. On biegnie na mnie, on biegnie na mnie, on biegnie na mnie. Okej. Ona jest zaznaczona czerwono, bo na mapie zawsze jak jest coś czerwonego, to znaczy, że ono jest agresywne do nas. Dobra, nie ma co, płyniemy dalej. No bo tak, tutaj nic nie ma, nic. Trzeba szukać dalej. O Jezu, co to? A to te, nie pamiętam jak to się nazywa, ale to jest takie coś, co jest bardzo stare. Oczywiście większość z was na pewno nie zrozumie, no ale po prostu jestem trochę takim ekspertem, bo grałem parę takich gierek, coś tam ogólnie. To jest nawet ciekawe, taka archeologia. Hmm, ale teraz tak, poczekajcie, poczekajcie, bo szczerze, możemy sobie tutaj... Czekaj, bo tutaj byliśmy, czekaj, ale nie, gdzieś tutaj było jakieś... O, tutaj fajny teren był. Może tam byśmy mogli się spróbować cofnąć i tam coś poszukać. Bo tak, tutaj no nic nie ma, ale tam, to gdzieś było tamtędy, może, bo tam były w sumie takie fajne równiny, tam był też ten T-Rex, ale tam nie jest trochę odkrytego terenu, to może będzie jakaś wioska. Więc chyba tam popłynę i zobaczymy, co tam będzie. Tutaj też jest ten dziwny biom, więc jesteśmy gdzieś blisko tego miejsca. Może tam gdzieś może znajdziemy jakąś wioskę. Czy mi tam szczerze będzie jaka wioska, żeby jakaś była, najlepiej. Ja już zawsze mam tak trochę dziwnie, że jak są te shadery, to jakoś to dziwnie wygląda czasami to słońce. Chodzi o to, że ono wygląda, jakby zaraz miało zajść, nie? Czasami, czy- powiedzcie mi, czy jak też macie czasami gracie na shaderach, czy w ogóle graliście, bo niektórzy mogą nawet nie grać, to czy widzicie takie dziwne rzeczy, że na przykład według was trochę tak słońce jakoś szybciej zachodzi? Bo jakby ja mam takie wrażenie, bo jakby słońce takie jest, jakby, jakby wstał jakiś wschód albo zachód właśnie. Miał już ten być. Ja mam zawsze takie wrażenie, jak gram na jakichś shaderach. No powiem tak, jeśli chodzi o pierwszy odcinek, no to widzę, że wam się bardzo spodobała seria, więc oczywiście nagrałem ją dalej. No, więc pamiętajcie, zostawcie lajka i suba, będzie bardzo mi miło, żeby, nag- żeby nagrywać takie dla was kolejne filmy, bo mnie tylko to motywuje. I szczerze nas nie zapytałem, ale powiedzcie mi, czy chcecie taki zwykły właśnie luźny filmik, że taki luźno zmontowany, coś tam pododawać, ale bez przesady i po z żadnymi, czy jakiś, jakiś chcecie super, nie wiem, jakiś film duper, jakiś tam, nie wiem. Znaczy szczerze powiem tak, raczej wszyscy powiedzą, że dawaj jakieś super dupery, ale jeśli, ale większość może też powiedzieć, bo ogólnie ja zbytnio nie chciałem jakiegoś tam nagrać supero, dupero, nie, montażu w tych filmach, ja szczerze o tym nigdy nie myślałem. Znaczy, oczywiście z przyszłością myślę trochę o tym jednak, jeśli chodzi o rozwinięcie mojego kanału, ale na razie widać, że wam się to chyba podoba, że taki luźny format, jak coś tam se gadam i sobie tutaj gramy.
Więc dajcie sobie znać w sumie też w komentarzu. I w ogóle tam piszcie jakieś komentarze fajne, chętnie na nie odpowiem. Dobra, to jest gdzieś tutaj. Ej, jest! Jest wioska! Bo tutaj jest ścieżka. Ej, dobra, mamy to, dobra, mamy to, czego szukałem. Dobra, to się przejdziemy, niech będzie. Jak coś, to idziemy zwiewać. Najważniejsze, by mieć deskę i deski i łódkę w tych slotach pierwszych, bo to inaczej lipa. Ty, ale tak szczerze, to dobrze, że, dobrze, że pomyślałem. Szczerze bym musiał tego, byśmy musieli jeszcze płynąć, abyśmy chyba nic nie znaleźli, ale jest. A teraz tak. Musimy się teraz skupić, bo tutaj na równinach jest dużo T-Rexów. Znaczy one są trochę wolne, ale ewentualnie no naszym głównym celem będzie po prostu ucieczka do wody. Ale szczerze nie, jak się jeszcze zestresuję, jak mi się zaraz jakiś tu pojawi. A, biorę. Ty gówniarzu! No. Idź! Szybko! Szybko, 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 szybko. Gdzie jest ta wioska? Tutaj jest wioska. Ale szybko, szybko, szybko. Diabloceratops, kurde. Dziwnie ta wioska jest zrobiona, ale dobra. Nie jest tak zbytnio też najgorszych równinach. No przestaniesz! O tym właśnie mówię. Że w tych równinach nie da się żyć. Na większości biomów tutaj, takich fajnych, do, gdzie to można zamieszkać, to się nie da żyć. Po prostu, że tak mieszkasz mi tutaj taki T-Rex cały czas będzie ryczał. Nie wiadomo po co. No, więc będzie trzeba trochę tutaj... Dobra, dobra, co oni tutaj mają? Tutaj... Kurde, bieda ta wioska chyba. No dobra, jest golem, ale gdzie jakieś sianko? Ja to przyszedłem właśnie po jakieś żarcie, a nie po biedę. Teraz właśnie łóżko sobie wezmę. Łóżko, łóżko, łóżko. Dawaj mi to. Czekaj, łódka, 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 czekaj, niech będzie tutaj na tym slocie. Musi być. Mi się chce... Czy mi golem... <gasps> Jest Waystone, i Waystone'a he wezmę chętnie, może gdzieś, w sumie trochę wyżej jest, to może gdzieś znajdę. Ja stąd spadam, bo mnie ten T-Rex to mnie wcale tutaj nie pociesza. Dobra, biorę go. Gdzieś tutaj był. Tam coś jest, ale dobra, mniejsza. Co, nic? To nie ma ani jednego sianka, tylko jakiś golem i parę domeczków? Ale bieda ta wioska. Ale bida. Ja, więc będzie trzeba tego. Więc będzie trzeba tego. Po prostu polować albo znaleźć inną wioskę, czego mi się nie chce. Dobra, tutaj coś jest, ale... Co mi to da? Weź to coś pochowaj. Weź to na chwilę zamknij w ogóle. Nic mi tu nie weszło. Jakieś dziwne stworzenie. Plecak musiał... Ty właśnie plecak można sobie zrobić, bo są plecaki przecież. Plecak. Jak się go robi? Skóra, nić? Ej, to nie jest trudny. Tylko nici chyba nie mam. Ta, nie mam nici. Nici tylko nie mam. Kurczę, lipa. Czyli będziemy musieli pojechać na, no na noc i sobie ewentualnie upolować tego. Bo tak to mamy już na wszystko, by sobie zrobić taki plecaczek. To byłoby spoko. Żeby tak trochę więcej rzeczy można było ze sobą nosić. Targać znaczy też można powiedzieć.
Ale o tym właśnie mówię, że ląd tutaj w ogóle nie jest bezpieczny. Tutaj ja będę chyba w większości czasu spędzał sobie w wodzie. A że pokorzystam sobie z okazji, popoluję trochę na tych zwierząt po drodze. Chyba będę się trzymał jak najdalej od tych równin. Dobra, mam łódkę, chyba stąd spadam. O. Fajna muzyczka. Ty, wziąłem wyłączoną. Wziąłem włączoną muzykę. A dobra, bo to te, dobra, ja wiem co to. Może mi dropnie. Kurde. Przecież creeper, co czegoś się tu spodziewałem. Dobra, robimy tak, szybko, szybko, szybko. Kurde, Diabloceratops. On nie jest trudny do oswojenia, bo to, jak coś to będzie tutaj niektóre dinozaury, które właśnie tutaj sobie omijamy, da się je oswoić. Diabloceratopsa, T-Rexa tamtego, co o właśnie tam jest, da się go oswoić. Tylko teraz tak, jeśli chodzi o te drapieżniki, bo te roślinożerce, takie trochę mniejsza, to je się oswaja w ten sposób, że trzeba im jakby rzucić pod ich, pod ich, jakby to powiedzieć... O, ty! Wow, co to jest? To coś jest? Co to jest? No nie. Teraz dziwnie się czuję, jakoś tak dziwnie. Dobra, mniejsza w to, kurde, ja chyba chcę stąd spadać. Aha, dobra, bo tak jakby to zmienia. Ale wracając do tego oswajania dinozaurów, a więc tak, bo ogólnie trochę wiem o tych modyfikacjach niektórych, oczywiście większość nawet nie wiem. Bo... Jezus, nie, strasz mnie, Maniek, Maniuś. Kurde. Ta, ja chyba na pewno będę kiedyś dobrym klaczerem. <laughs> Nie, no ale dobra, wracając, ale to ja więc tak, jak się oswaja te dinozaury? Na pewno niektórzy z was mogą nawet je kojarzyć z tego, z jednego shortsu, bo nagrywałem tego shortsa o tym, o tym, o tym modzie. To jest tak zwany D-Down Era. Teraz tak, nawet nie, nawet nie pamiętam, ja w ogóle nie pokazywałem, jak się oswaja, po prostu powiedziałem, jaka ta modyfikacja jest fajna i takie tam. Dobra, wracając. Aby oswoić takiego dinozaura, głównie tu skupimy się na tych roślinożerach, bo są prości. Trzeba im wrzucić pod ryj jakieś żarcie. Najlepiej, najlepiej tak się zbliżyć na kucaku, że na, na kucaku do nich podejść i, i tam rzucać im po prostu jakieś rzeczy. I tutaj zaczyna się robić problem, bo jeśli chodzi o tych roślinożerców i mięsożerców, to tutaj taki problem się rodzi, że tego potrzeba ogromnie dużo. Powiedzieć, ogromnie dużo ilości tego żarcia. I ja tu nie mówię o jakichś tam paru, tylko ja mówię o nawet trzech stakach. Ja nie żartuję. Więc to będzie taki troszkę problemik. Z tym, dobra, pójdziemy sobie spać. Albo sobie nie, bo ja chcę na pająki, ja chcę plecak sobie zrobić. Gdzie chcę płynąć i tak tego, dobra. Więc tak, gdzie ja mógłbym płynąć? Ja jestem gdzie? Gdzie ja jestem? Mogę znaleźć siebie, halo.
A tutaj jestem, dobra. Ale wracając. No więc trzeba im po prostu rzucić pod ten rejestr. To są dwa sposoby. Albo po prostu buduje się wysoko i po prostu im się rzuca. Albo po prostu się do nich podchodzi na kucaku, ale można przez przypadek sprowokować i się karmi. Albo można użyć niewidki. I właśnie niewidka, niewidka, niewidka. Bez niewidki ja nie oswoję mięsożerca, bo żeby oswoić mięsożercę, lepiej być właśnie mieć niewidkę. Bo niewidka, jakby to powiedzieć, no to niewidka, no. I tak się właśnie w większości oswaja te dinozaury. Niektóre. Oczywiście są prostsze, ale no tak się oswaja. I tym lepszy dinozaur, tym więcej żarcia. Więc raczej będę potrzebował dużej farmy. I to takiej dużej farmy tych zwierząt, by oswoić sobie coś. Tu się zaczyna kolejny problem. Kolejnym problemem jest to, że tutaj niektóre dinozaury są takie dziwne, że one chcą mnie naprawdę w dziwny sposób zabić. Ty, ja nie robię kółka? Jakby, jakby tutaj nie był, nie było tego... To są te raptorki. Tak też szukam tego pająka jakiegoś, ale nigdzie nie widzę nic. Dobra. Kurde, no ja się... Nie, ja się szczerze boję, bo ogólnie ja sobie zdaję sprawę z tego, że to się może dla mnie źle skończyć, jak pójdę na ląd. Bo tutaj się może czaić pewien jeden delikwent. Więc, no tutaj, kurde, ten biom tutaj też dużo tych dinozaurów się zawsze respiło. Kurczę, no. Lipa jest! Lipa! Nie mogę znaleźć żadnego pająka. Czyli czekaj, jak się zdobywało nici? Można było jeszcze tam jakieś tam parę sposobów, ale już tego nie pamiętam totalnie. Pamiętam, że żeby na przykład z nici się robi wełnę, ale to nic mi nie da, bo jak na przykład miałbym wełnę nawet, to nie mogę przerobić ją na nić. Kurczę, aby się przydało. Wiecie co, zastanawiam się, czy wyjść na ląd. Ale kurczę, nie, dobra, idziemy spać, nie, dobra, nie będę tracił czasu, idziemy spać. Ach, piękny nowy dzień, dobra. Możemy zrobić, pójść coś pozwiedzać, choć nie wiem, czy to dobry pomysł. Na mnie leci jakaś fala zombie, fajnie. No fajnie, fajnie, cieszę się bardzo z tego powodu. Jak mi tu się zrespi T-Rex nie wiadomo skąd, to się chyba wkurzę. Dobra. Tam widzę jednego dinozaura. Oj, jest owca, jest owca, jest owca. Że po co mi owca, skoro ja już mam? Kurczę, trzeba jakoś nici ogarnąć. Czekaj, może zaraz zobaczę. Zobaczę, jak się robi nici. Może gdzieś uda mi się, bo ja mam tego czasu nułecz. Właśnie, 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 ty. Weź mi... Kurde, już nie mam miejsca. Ale nie, właśnie, ty czekaj, że ja mogę sobie zobaczyć, jak się robi. Jak nić. Nicio jest.
To nie ma żadnego sposobu. O dobra, z jakich mobów wypada? Z pająków, to wiem. Jakiejś dziwnej kałamarnicy, z pająka i stridera, i z kota. A i tutaj nie ma nic mi pokazane jak tego, jak znaleźć takie. Czyli no, będziemy musieli po prostu upolować takiego delikwenta. Czyli albo kota, albo jakiegoś, to nie wiem, jakąś dziwną meduzę, nie wiem, co to jest. No dobra, pójdziemy pozwiedzać. Jak coś ten to się budował do góry, jak coś to szybko wezmę łóżko, mam łóżko, to tak, to po prostu szybko staję spawn pointa i będę zwiewał dalej i wtedy wezmę swoje rzeczy i uciekam. Ja się nie zatrzymuję. Ja biegnę. Ty gówniano owco, znów mnie wystraszyły. Nie, bo ja się po prostu boję. To można powiedzieć, że ja tu tak się trenuję do jakiegoś hardcora po prostu, wiecie, o co chodzi. A ja nigdy nie grałem na hardcorze. Dla mnie jak gra się na hardcorze, to jest taki stres, że to jakaś masakra. Ty właśnie jeszcze mogłem się rozglądać po wiosce. Rozgląd... Ale mam dzisiaj, Jezus, masakra. Hmm. No, zaraz się będziemy widzieć. Dobra. Chcę kolejne mućki. Ja w ogóle zauważyłem, że jakiś ten biom spokojny. Widzicie, że widzicie tu jakiegoś dinozaura? Ja jestem może ślepy, ja nie widzę. <laughs> Że tutaj kolejny statek. Ile ty jest tych statków? Matko jedyna. To jest jakaś totalna masakra. No ale w sumie dobrze. Że tam niestety nie znajdę żadnej nici. Czyli sobie w statkach jest tam jakaś chyba szansa na tego. No chyba, nie pamiętam już nawet. Albo czy ktoś tu jest, jakiś statek. O, jest. Ryż, znów marchewki, kurczę. Oj, ten drop dzisiaj, drop dzisiaj nie oddaje w tych statkach. Nie chcę mi się szukać drugiej. No, no się przejdziemy, matka jedyna, wielka filozofia, jak to się mówi. Widzowie, ryzyk, fizyk. Ale szczerze ładnie tutaj. Ja nie wiem, się to osiedlił, ale ja mówię. To osiedlanie się w takim ładnym miejscu to jest beznadziejny pomysł. Bo po prostu niektóre dinozaury albo niszczą, albo po prostu tak, tak się respią, że, że żyć tutaj z nimi to jest, będzie katorga. Więc no, to jest trochę beznadziejny pomysł. Dobra. Więc no, zapowiada się ciekawie.
Bizony. Czemu one się nie ruszają? A nie, dobra. Nie, one po prostu się po prostu może nie ruszały. Czemu ja tak mam mało tego życia? Znaczy, fuj, czemu ja tak mam mało głodu? Ty. Panie, o co tu chodzi? Muszę patrzeć w ogóle na to H P, bo nie, to jest w ogóle, będzie katorga. Kolejne krowy, widzę owce, ale kurczę, no ja nie widzę żadnego moba, który by mi się przydał do zrobienia tego plecaka. No ale no cóż. Dobra. Coś tam jakiegoś żarcia mam, ale czy to wystarczy? Raczej nie. Ale zauważyliście, jak tu spokojnie? Żadnych dinozaurów? Co nie na każdym biomie muszą się pojawiać. Też jest taka prawda. Więc w sumie dobrze. Będziemy mieli chociaż większy spokój. Hmm. No tak, ale ładnie jest, naprawdę ładnie tutaj jest. To muszę przyznać rację. No. Dobra widzowie, chyba będziemy kończyć ten odcinek. Wiem, że to taki trochę wyszedł średni. Wiem, że odcinek wyszedł taki średni, no ale no znalazłem wioskę, zdobyliśmy troszkę jedzeń- jedzenia. W następnym odcinku no postaramy się trochę więcej rzeczy ogarnąć. Sorry, że taki miał trochę inaczej wyjść, no ale życie, jak to się mówi. Więc co, to na tyle widzowie, ja wam życzę udanego dnia, miłego weekendu, no i tam udanych rzeczy w szkole. I widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień. Hello!